Jo, cześć, siemanko, z tej strony BaRtiZz99, witam was w kolejnym odcinku z FSA 19. No i dzisiaj zgrabimy sobie już łąkę. Mamy koło godzinki 18, więc już pod wieczór sobie to zgrabimy pokosy i pewnie jutro już wjedziemy z prasą, to sprasować. Przetrząsnąłem tak jak w poprzednim odcinku, zapraszam na tamten odcinek, jeżeli jeszcze nie obejrzałeś. Przetrząsnąłem to sobie, a dzisiaj sobie zgrabimy i pewnie w następnym odcinku już będzie prasowanie. Spalimy 30, podczepiłem tą zgrabiarkę naszą. Siedmiogwiazdową chyba. Momencik. 3, 6, 7 gwiazdowa, tak, oczywiście. Więc co, lecimy sobie to podgrabić, zgrabić pokosy. No i będziemy prasować pewnie, nie? Więc wiecie, jak to jest. Ogółem paliwa mam trochę mało. Nie wiem, czy mi wystarczy, ale zrobimy sobie taki myk. Moment. Dobra, i już jest git, ok. Dobra, teraz tak, musimy zrobić tu. Cyk, dobra. Gitara. I teraz tak, wjeżdżamy tu. Musimy odgrabić. Czekajcie, o, dobra. Działa, działa, wszystko działa oczywiście. Dobra, odgrabiamy od brzegu. Nie wiem, czemu tu się GPS włącza. Dobra, lecimy. Będę trochę tak jeździł, trochę tak, bo muszę widzieć po prostu, co się dzieje, to jest za mną. Dobra, gitara. Jedziemy tędy. Tu później przyjdę z grabiami, to podgrabię to wszystko. Czekajcie, dobra. No i ogień. Teraz. Odgrabimy od tego brzegu tutaj. Jak na razie zgrabiarka się sprawuje dobrze, więc dobrze. Dobra. Też od tamtego brzegu musimy odgarnąć. Cyk, dobra. Lecimy. Odgrabimy to wszystko. Cyk. Dobra. Teraz tak nawiniemy sobie tutaj na tej łące, bo to jest z sąsiada, który i tak nic tego nie robi, więc no. Dobra, wjeżdżamy tutaj. Cyk, dobra. Lecimy, lecimy. Cyk, dobra, gitara. Ogień. I cyk, dobra. Lecimy.
Ładny pokos, więc gitara. Dlaczego też mogą być pytania, dlaczego kupiłem osobną przetrząsarkę, osobną zgrabiarkę? No bo chciałem na szerokości mi zależało i też na taniości, dlatego chciałem wybrać tą zgrabiarkę. A no przetrząsanie tym to nie jest w ogóle przetrząsanie, to się nie powinno w ogóle nazywać przetrząsanie, bo tylko rozrzuca na boki, więc tak zadecydowałem po prostu, że wolę kupić osobno to, osobno to, bo to no w ogóle nie przetrząsa, kurde. Szanujmy się. Dobra, lecimy. Tutaj mam nadzieję, że pokosy nie są dosyć grube i Sigma się nie zapcha. Ale kto to wie, nie? Wiecie. Dobra. Musimy odbić teraz do tej strony. Cyk, dobra. Nawijamy. Teraz zrobimy tutaj taki pasek. O tutaj. Cyk. Kurde, jak to nawinąć, co? Robimy to tak. O, bo chcę, żeby w miarę to jakoś wyglądało. Fajnie. Dobra, gitara, gitara. Trochę jest zabawy z tym, ale jest git. Dobra. Lecimy znowu, nawijamy się tutaj. Dobra. I skręcamy. Dobra, ogień. Tu już chyba dojedziemy do tamtąd. Cyk, dobra. Teraz to dograbimy, oczywiście. Zrobimy sobie tu miejsce do przejazdu też. Dobra. To wiecie, przyjdę jeszcze później z grabiami, to dorzucam do pokosu, podorzucam do pokosu oczywiście. Jest gitara. Dobra, zrobimy teraz tak. Przelecimy tędy, dobra. Teraz cyk. O i tam będzie jeszcze jeden pokos. Dobra. Teraz pytanie, nie, dobra, polecimy znowu, odbijemy tam. Na łąkę się wykręcić. A tu nie wiem, czy to można nazwać łąką, ale dobra. W sumie można by było też to wykupić, wykarczować i mieć łąkę. W sumie też jest dosyć dobry pomysł. Koło domu, wiecie, łąka jest dobra, bo macie wszystko koło domu i też jak wozicie, to możecie też troszeczkę doładować. I wiecie, jest git. Dobra.
Jeszcze musimy jakoś tu nakręcić, ale tego chyba... No może. Uda się, uda się. Dobra. Polecimy tym. Dobra, robimy to ładnie. Gitara, kurde. Dobra. Dobra, to co? Dzięki za oglądanie. Troszeczkę krótszy nam odcinek wyszedł, ale pozgrabiliśmy wszystko. To co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.